Witam Was serdecznie na krótkim wykładziku na temat jeźdźca, na temat jego kręgosłupa właściwie. Nawet ze mną, zobaczcie, tutaj jest taki mój odwieczny kręgosłup, z którym pracuję sobie w przypadku różnych wykładów albo w gabinecie też, jak tłumaczę coś jeźdźcom. Chciałabym dzisiaj Wam powiedzieć coś niecoś na temat tego, w jaki sposób wpływa ten kręgosłup na naszą miednicę, na całą naszą przepuszczalność w ciele. Zazwyczaj wielu trenerów używa polecenia wyprostuj się, nie wiem, przesuń, odchyl, otwórz ramiona. Natomiast jednak mało jest informacji dotyczących tego, co zrobić, aby uzyskać przepuszczalność w tułowiu, które przecież jest ogromną powierzchnią ciała. I tak naprawdę znajomość krzywizn kręgosłupa, podejście indywidualne do tego, w jaki sposób jeździec pracuje swoim kręgosłupem, jakie ma te krzywizny, czy ma zniesioną, nie wiem, lordozę, czy pogłębioną lędźwiową, czy ma pogłębioną, zniesioną krzywiznę piersiową, tak? W jaki sposób osobowościowo ustawia swoje ciało na koniu w kwestii tego, jakim typem jest człowieka. O tym piszę więcej w mojej zielonej książce pod tytułem Trening dosiadowy, gdzie podzieliłam według zresztą Lowena ciało ludzkie na takie typy zawieszenia emocji w ciele i to wszystko ma wpływ na to, w jaki sposób my działamy tym naszym ciałem, można powiedzieć, jak komunikujemy się z koniem, ponieważ nie wszystkie polecenia dla wszystkich typów kręgosłupa będą w taki sposób odbierane i w ogóle wykonywalne dla tego jeźdźca. I teraz zobaczcie, tutaj mamy sobie piękny kręgosłup z krzywiznami. I teraz inaczej będzie ustawiał się jeździec na koniu, który będzie miał pogłębioną lordozę, na przykład lędźwiową, gdzie te wszystkie wyrostki kolczyste będą jeden na drugiego prawie że nachodzić, tak? Wówczas jakby ta miednica będzie szła lekko w przodopochylenie, także będzie pewnego rodzaju trudność z wycofaniem jakby kręgosłupa lędźwiowego ku tyłowi. Taki jeździec będzie miał tendencję, żeby się przesuwać cały w kręgosłupie, co może z kolei tworzyć napięcie w przejściu piersiowo-lędźwiowym, usadzać go na kości krzyżowej bardziej niż na guzach kulszowych. Także inne polecenia będę wykonywała, inne polecenia będę dawać dla jeźdźców z pogłębioną lordozą, inne ze zniesioną. Jeżeli chodzi o kręgosłup piersiowy, tu bardzo często spotykamy osoby, które mają pogłębiony kręgosłup lędźwiowy i na przykład nie są w stanie wyprostować się, w sensie, że uzyskać takie ustawienie kręgosłupa, gdzie czaszka będzie jakby centralnie nad miednicą, ponieważ mają na przykład są po Scheuermannie, czyli po takiej chorobie okresu dziecięcego, gdzie dochodzi do pogłębienia tej krzywizny piersiowej. Wówczas wszelkie próby prostowania na siłę takiego jeźdźca, no niestety spełzną na niczym, bo znowu będzie on przyprostowywał się gdzieś tutaj z kolei w odcinku lędźwiowym. Także słuchajcie, jest to bardzo, bardzo ważne, żeby indywidualnie do takiego jeźdźca podejść i to, co fizjologicznie jest możliwe do wypracowania, do poprawienia, jakby z tym pracować. Natomiast nie ciągnąć tego jeźdźca na siłę w jakieś takie ustawienie, wiecie, ucho, bark, pięta, bo nie u każdego jest to możliwe. Druga rzecz, która jest szalenie istotna, jest to kwestia tego, w jaki sposób my czujemy w ogóle środek swojego ciała, czy my wiemy, gdzie jest przepona, tak? Najbardziej kluczowe miejsce, jeżeli chodzi o uzyskanie przepuszczalności w ciele. I teraz w trakcie tego filmu, który za chwilę zobaczycie, będą dwa ćwiczenia, które jakby poprawiają jeźdźcowi świadomość ciała na poziomie właśnie przepony. Miejscu, które jest bardzo ponapinane, chociażby z faktu na to, że odbieramy emocje stresem i przyblokowywujemy oddech, jak coś się nam dzieje niekorzystnego, czy to będzie, nie wiem, niepowodzenie podczas treningu, czy to będzie, nie wiem, loża szyderców, która się nas gapi, bo też niektórzy są na to bardzo wrażliwi, jak ktoś się patrzy, albo, nie wiem, trener, który podnosi głos, działa na nas w jakiś sposób stresująco, to również wzorcem naszego ciała będzie najczęściej przyblokowanie oddechu, ale także jakby napięcie w obrębie żuchwy czy dna miednicy, bo to też są takie struktury, które na stres reagują. Także świadomość ciała, gdzie spinam się po kolei, umiejętność wypuszczenia napięcia w danym miejscu jest bardzo, bardzo ważna. O, dzień dobry, przyszła Antika. Jest 6 rano i one chodzą sobie luzem tutaj nocą, więc przyszła mnie tutaj odwiedzić. Także będą to takie dwie ósemki poprzeczne w obrębie kręgosłupa, które warto wiedzieć, jak zrobić i próbować sobie je wykonywać podczas treningu, ponieważ ten ruch doskonale wpasowuje się w ruch stępa, którym można uruchamiać sobie właśnie miednicę. To przejście piersiowo-lędźwiowe, o którym tak często mówię podczas treningów, także na Facebooku gdzieś tam artykuł jest na ten temat dosyć obszerny, jest miejscem, które u jeźdźców bardzo często jest ponapinane. Dużo osób, które słyszy polecenie wyprostuj się, nadmiernie się wyciąga w górę, gdzie jakby przyblokowywuje sobie nie tylko ten obszar przejścia piersiowo-lędźwiowego, ale także pociągając mięsień biodrowo-lędźwiowy, który przecież łączy nam udo z kręgosłupem, czyli jakby przechodzi przez miednicę, wpływa na jej ustawienie. Wówczas takie wyciągnięcie się na siłę do góry powoduje totalne usztywnienie kręgosłupa i tak naprawdę siedzimy bardzo, bardzo tak no, nienaturalnie, sztywno i ten kręgosłup wtedy absolutnie nie jest przepuszczalny i nie jesteśmy w stanie prawidłowo uruchomić miednicy w poszczególnych chodach, nie jesteśmy w stanie amortyzować kręgosłupem w, nie wiem, w kłusach ćwiczebnych, prawidłowo uruchamiać miednicę w galopie bez, nie wiem, bujania nadmiernego kręgosłupem, ponieważ często jest tak, że wszelkie napięcia, których my nie jesteśmy świadomi, no jakby próbują kompensować nam to, co w ciele nam nie wychodzi, to, co jest ponapinane i wówczas albo wypadają strzemiona, albo zaczynamy, nie wiem, nadmiernie ruszać tymi biodrami, albo kręgosłup faluje nam do tyłu. I oczywiście całe nasze jakby postępy jeździeckie się psują, ponieważ koń też nie wyczuwa miękkości w naszym kręgosłupie, co oczywiście sprawia, że sam swój kręgosłup nam spina. Także zachęcam do tego, żeby wprowadzać różnego rodzaju ćwiczenia rozciągające, zwiększające świadomość ciała dla tułowia. Chociażby takie też bardzo ważne ćwiczenie, które często wprowadzam, świadomość tego, żebyśmy umieli w trakcie na przykład anglezowania wypuścić łopatki w dół. One są jakby zawieszone na żebrach w połączeniu ze stawami barkowymi i rzeczywiście jest tak, że możemy jakby poprzez wypuszczenie napięcia w dół, skrócenie jakby tułowia poprzez uruchomienie klatki piersiowej w dół, sprawić, że znowu uruchomimy się w tułowiu na tyle, że miednica uzyska swobodę ruchów. Także często też wypuszczam mostek do przodu. Otwieram klatkę poprzez zwizualizowanie, nie wiem, światełka z mostka, wypuszczenie napięcia w obrębie ramion, dając na przykład coś do ręki, żeby w procesie anglezowania na przykład wypuszczać rękę celowo do dołu. Ale teraz trzeba uważać, czy jeździec znowu się garbi w tym ruchu, czy przełamuje do boku. Także wszystko to jest bardzo, bardzo indywidualne i uważam, że w trakcie treningu zawsze należy patrzeć na to, w jaki sposób jest jeździec zbudowany, co rozumie, jaki typ sensoryczny jego ciało prezentuje, czyli jakby to, co on odbiera, którą częścią ciała, czy jesteśmy bardziej wzrokowcami, słuchowcami, czy kinestetykami i w zależności od tego dopasowywuję jakby przekaz treningu, dając albo korektę słowną, albo manualną, kiedy schodzę i z taką osobą gdzieś tam poprzez dotyk się komunikuję, albo, nie wiem, słuchowcy, którzy potrzebują bardzo szczegółowych rozważań, często też anatomicznych i z nimi rozmawiam no, bardzo dużo podczas treningu, a często nawet po.
Także popatrzcie, uczcie się swojego ciała w środku, analizujcie swoje predyspozycje, swoje tendencje do różnych napięć w ciele, poszukujcie tego w sobie, a konie na pewno będą Wam za to bardzo wdzięczne. Dziękuję.
Tu mamy Magdę na Morfeuszu i pokażę Wam dzisiaj, jak rozluźnić, jak poczuć swój tułów. Magda jedzie bardzo wyprostowana w górę, bardzo ma sztywny kręgosłup. Cały odcinek między piersiowym a lędźwiowym jest napięty, a my chcemy to troszeczkę uruchomić. Teraz proszę, Magda, żebyś spróbowała na wysokości przepony zrobić znak nieskończoności w środku ciele. Tak jakbyś chciała sobie lekko barkami narysować taką ósemkę poprzeczną. Chcę widzieć aktywniejszy ruch w barkach, żeby ona się rysowała na razie bez uruchamiania miednicy. Góra nad przeponą, tak? Kręć, kręć, kręć. Czujesz to miejsce? No właśnie. Cofnij trochę pępek. O, spuść łopatki i teraz spróbuj uruchomić się. O, teraz lepiej górą, mniej miednica, bardziej góra. I jak poczujesz, że robisz ósemkę poprzeczną, to spróbuj ją spuszczać w dół. Tak jakbyś chciała sobie kręgosłup zjechać trochę niżej. O, widzisz, że od razu ci uruchomiło miednicę. To jest oczywiście ćwiczenie na razie. Po to, żebyś poczuła swoje przejście piersiowo-lędźwiowe, czyli miejsce, które najczęściej u jeźdźców jest ponapinane, prawda? I ono nam blokuje przepuszczalność w ciele, ponieważ tam jest przepona, która odpowiada za wdech. Jeżeli blokujemy w emocjach oddychanie, wówczas wiadomo, że przepona będzie unieruchomiona, a więc unieruchomi nam możliwość pracy w obrębie kręgosłupa, żeber, tak, stawów międzyżebrowych, żebrowo-poprzecznych. I to jest bardzo ważne, żeby tam umieć to uruchomić. I teraz weź sobie głęboki wdech do żeber dolnych. Pamiętasz, jak cię kiedyś ściskałam paskiem? Żeby ten wdech nie prowadził ciebie do góry. Daj mu na razie luz, niech on sobie idzie, tylko trochę aktywniej, żeby tak tym nosem nie szorał po ziemi. I troszkę cofnij pępek, bo wyprzedzasz, czujesz, że lecisz trochę na krocze i cofnij pępek i cały czas miej poczucie tak, że oddychasz do żeber, że ten wdech poszerza cię na boki w klatce, co cię bardziej osadzi. O właśnie. Fajna reakcja, zdążyłaś. I teraz miej poczucie, że czujesz, jak twój kręgosłup od góry do dołu jest uruchomiony, że to nie jest tylko i wyłącznie ruch tyłka, tylko to jest też ruch rotacyjny w stawach kręgosłupa.
Drugą ósemką, którą wykorzystuję w celach rozluźnienia stawów biodrowych, jest ósemka w miednicy. To, co robimy na ćwiczeniach na sucho, możemy zrobić w stępie. Czyli wyobraź sobie, pamiętasz, kredkę w tyłku i rysujemy znak nieskończoności na siodle. I za każdym ruchem ósemki biodrem poczuwaj, że noga naprzemiennie zjeżdża. I w tym momencie wszelkie silikony i leje skórzane się jakby utrudniają nam ruch. Ale chodzi o to, żebyś ty poczuła, że łydka zaczyna się w pasie, tak? To jest tekst wspaniałej trenerki Małgosi Morsztyn. Skąd mi się ta Monika wzięła? To ja na ciebie też mówię Monika czasami, prawda? No. I teraz słuchaj, nie odstawiaj łydki, cały czas awatar, mentalne i fizyczne połączenie. I w momencie, kiedy miednica sobie pracuje, uruchom się bardziej. Tak, prawo, lewo bioderka, zjeżdża jako ćwiczenie i poczuwaj, że razem z biodrem wyjeżdża tobie udo do dołu, że razem z biodrem wyjeżdża łydka do dołu. Połącz to ze skróceniem lekko tułowia, ale pępek podciągnięty, żebyś nie zgasła. Pamiętaj, z tyłu skracasz, to jest amortyzator, brzuch lekko podciągasz, klatkę opuszczasz. Im bardziej uda Ci się skrócić tułów, tym będziesz miała dłuższą nogę, ponieważ mięsień biodrowo-lędźwiowy, który przyczepia się od TH12, tak, przez wszystkie trzony kręgów lędźwiowych do krętarza mniejszego kości udowej, on łączy miednicę z tułowiem. Tak, udo z tułowiem. I w tym momencie im będziesz miała krótszy tułów, ale cały czas działający naprzód, nie taki sklapciały. O, teraz widzę, Krzysiek straszy. Krzysiek zrywa dla mnie skrzyp na piękne włosy i straszy w krzaczorach. Dziękuję bardzo. Ok, jedź dalej. Przestaw, uważaj, bo ci odbije w lewo. Tak jest. Łydeczka przytulona, nie miej fruwającej łydki, cały czas mentalnie jesteś w środku. I kręcisz sobie ósemeczkę i mentalnie zaglądasz do swojego tułowia i zaczynasz czuć siebie w środku. Zanim cokolwiek zrobimy w wyższych chodach, musimy sobie na początku poczuć ciało, poczuć jego ruch, poczuć siebie w środku i dopiero potem korygować cokolwiek pod sobą czujemy, że jest sztywne, ale najpierw musimy poczuć siebie.